Teraz przywitamy się basistym głosem.
Halo, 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 halo.
Dzień dobry, dzień dobry.
Hej.
I to był najlepszy głos!
Szanowni Państwo, drodzy widzowie, widzki, dzisiaj zgadujemy osoby po głosie.
Tak.
O proszę.
Tak.
I coraz lepsze, Przemuś, masz te pomysły.
No, to co? Poprosimy o intro i zaczynamy. Zasada taka. Kto pierwszy?
Ten lepszy.
Dobrze.
Dobrze?
Dobrze.
Bardzo dobrze.
Głosów jest 15. Głównie mężczyzn, ale parę kobiet też się pojawi w naszym zestawieniu. Z różnego świata, polityki, sportu, show biznesu.
O proszę. Polska, zagranica.
I to, i to.
I to, i to.
O!
Większość jednak jest rodzima.
Rodzima. Rodzima. Większość rodzima.
Czy to co? Zaczynamy.
Tak jest.
Pierwszy głos.
Yeah. <laughs> I mean, there's been many times where I expected to lose everything. Who starts a car company and a rocket company expecting them to succeed? Certainly not me. I thought they both had less than a 10% chance of success. And frankly, I wasn't wrong in that in 2008, we had the third failure of SpaceX, and if the fourth launch had failed,
To Brytol jakiś.
<laughs> Ale strasznie niepodobny.
No bardzo, ale ja wcześniej.
Ja nie mogłem go rozpoznać. Elon Musk, ale...
Tak.
I mean, there's been many times where I expected to lose everything.
Nie, no rzeczywiście na początku bardzo było mi ciężko.
A ja myślałem o nim, on mi przeszedł przez myśl, no ale mówię, przecież to nie jest on.
Ale to był taki głos, z takim akcentem mógł być każdy Amerykanin czy tam.
No, w ogóle wiecie, skąd pochodzi Elon Musk? Z RPA.
Fajnie. Nie, bo ciekawie też dzieci nazywa, nie? Chciałem powiedzieć, że chciałem...
Zawsze musi mieć te X-y w nazwie.
No fajnie nazywa. Inaczej. Fantazyjnie bardzo.
Numerek 2.
Trener Probierz
Robert Lewandowski.
Kurna, no nawet nie zdążyłem ręki podnieść.
podszedł do mnie jako do człowieka, a nie do piłkarza, nie do Roberta Lewandowskiego.
Coś piłeś jakiś te?
Tak. Landanium.
Coś z gumi jagód.
Też.
Przypierdzielił tak.
Po 2 sekundach.
<laughs>
Szybciej. To było szybciej.
Sales tax, but much bigger, more painful, and more destructive.
Nie no.
Donald J. Trump!
Ja pierdziu, że ja nie mam w ogóle szans z tym człowiekiem.
Because all of the money goes to pay for Joe Biden's wasteful inflation spending.
Make America Great Again!
Panie prezydencie, czy mamy weekend? Yes, we can!
Tak. Ale ten wyścig zapowiada się pasjonująco. Kurde.
A miał nie startować, mieli go udupić i co?
Ile to w ogóle?
I co?
Ale no jestem tak podjarany tym.
Tak?
No mam no TVN24 Biznes i Świat jest grany u mnie.
I w rodzinę po prostu i że to jest dobra droga.
To jest freeze.
To jest Freeze.
Wiele razy taki moment był. Nie było kłótni między nami.
A ja myślę, że to w ogóle Lewy 2, że to znowu Lewandowski.
Naprawdę myśli, że byłem aż tak bezczelny. Dał tę samą osobę 2 razy.
Ale Ja tak myślałem, że to jest lewy.
Ja bym tu węszył podstęp pewien.
What up, though? It's your boy Big Snoop Dogg and I'm hanging out on BuzzFeed.
O ten głos ci chodzi? No to Snoop Dogg.
To Snoop Dogg.
No.
Kurde.
What up, though? It's your boy Big Snoop Dogg and I'm hanging out on BuzzFeed.
Miałem, że padło dwa razy przynajmniej.
No tak, Snoop Dogg, Snoop Dogg, Snoop Dogg.
Nie wychwyciłem tego w ogóle.
Snoop Dogg ma w ogóle tak charakterystyczny głos, bo on tyle zjarał, że to nie da się mieć innego. Ale podobno się pali, wiecie o tym?
A tam nie wierzę mu.
To była akcja marketingowa zapalniczek.
Ale podobno naprawdę już przestał jarać. 10 gibonów dziennie, o to mi chodzi.
No, to może być szybka akcja.
Konkurencja i tak się...
Jaro!
To po prostu jest już tak nisko.
Ja powinienem po prostu...
I'm the king.
Muszę zmienić strategię, muszę po prostu w ciemno grać, na siebie.
To będzie proste też.
Ich glaube, weil es ist einfach so, dass ich doch jetzt viele Jahre...
Angela Merkel.
Mhm.
Weil es ist einfach so, dass ich doch jetzt viele Jahre...
Ja jest das ist...
Eine Damentasche bitte!
Strasznie szybko to idzie.
Spokojnie.
Jak na? Nie mówimy tego słowa.
Ale jakbym wtedy usiadł z kimś i powiedział, jak funkcjonuje, jak wygląda mój dzień, jak wygląda moje życie, to bym powiedział, ej, stary, nie. To jest czas, że powinieneś trochę zadbać o siebie, a nie rzucać się na jeszcze głębszą wodę, bo Japonia to głęboka woda trochę.
No, to mi Tomek też właśnie.
Z podcastu to jest jakiegoś.
Z podcastu żurnalisty.
W Japonii rzucać się na głęboką wodę?
Ja bym stawiał na jednego gościa, ale ja nie wiem, jaki on ma głos.
Myślę, że Japonia może być dużą podpowiedzią.
Aferzysta?
Nie.
Bartosz Kurek?
Bartosz Kurek.
Gratuluję.
Ale jakbym wtedy usiadł z kimś i powiedział, jak funkcjonuje.
A ja chyba widziałem to, ale kurna.
Ja się domyśliłem
Po Japonii.
Po Japonii i po tym, że tak wygląda nasz dzień i to skojarzyłem, że to jest sportowiec.
Z czego nie zapomnę nigdy.
No to górniak.
Nigdy. Powiedziałam mojemu dziecku.
8-1, Łukasz.
No dobrze, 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 dobrze. Ja super się bawię. A ma refleks niesamowity.
Nice dinner with friends and I really enjoy doing that. Sometimes I just eat food.
Tubylec! Mr. Hubi Hurkacz.
Hubi Hurkacz.
Nice dinner with friends and I really enjoy doing that. Sometimes I just...
Nie, nigdy nie słyszałem Hurkacza.
Hubert w ogóle mówi tak. On jakoś tak... Nie wiem, czy on ma aparat na zęby, czy coś, ale jakoś tak... Nie ma? Aha.
Czy kojarzy wam się to z ćpaniem?
To jest Jarosław.
Ale wykorzystał.
Co wykorzystał?
No, żeby się nie patrzył.
Nie, ale ja chciałem kliknąć, tylko akurat tam popatrzyłem, ale Jarosław, nazwiska jakoś... Juszkiewicz.
Czy kojarzy wam się to z ćpaniem? Jeśli tak, to słusznie.
Siedział przy tym stole. Na pewno ogląda, pozdrawiamy.
No, Jaruś, super
Jarek, super, super głos. I w ogóle super osoba.
No, jakby dygresja. To jest fragment z występu u Wojewódzkiego, przez co się może pojawić głos Wojewódzkiego, ale...
Nie o niego chodzi.
Wojewódzki.
Że ja byłam mężczyzną w domu i to ja musiałam trzymać wszystko na ich...
Gesslerowa.
Mhm.
Musiałam trzymać wszystko na moich plecach i nie było...
MG!
Ja mam własną markę samochodów.
Tak?
MG.
A widziałem to ostatnio jechałem.
Co to w ogóle jest?
Nie wiem właśnie co to jest. Co ja tutaj miałem?
Całkiem ładne te fury.
No.
Przegrywa. Raz podobno Kaszewiak przegrał w 97.
Daniel Midas!
A no.
Daniel Midas.
Też tu siedział przy tym stole.
Jak przegrał w 97. W wyborach na prezydenta Łodzi, ale to się nie
Daniel Midas.
Chociaż no, możliwości były trzy. Bardzo Ci, Maćku, dziękuję, bo to była bardzo dla mnie trudna rola. Chciałabym przeczytać tekst, który napisałyśmy wczoraj wspólnie u Agaty Kuleszy w domu. Kulesza jest katoliczką, Kuna jest ateistką, a Buzek jest chuda. Kuna ma dwoje dzieci, Kulesza jedno.
No to...
Stakuna?
Nie.
Mam wrażenie, że ona mówiła o sobie, ale to mam tylko takie dziwne wrażenie.
Czemu masz takie wrażenie? Chcesz się jeszcze raz posłuchać?
No daj.
Chociaż no, możliwości były trzy. Bardzo Ci, Maćku, dziękuję, bo to była bardzo dla mnie trudna rola. Chciałabym przeczytać tekst.
To jest rozdanie jakiś...
Dobrze mówisz, to Agata Kulesza.
Agata Kulesza.
Dziękuję, bo to była bardzo dla mnie trudna rola.
No, ale...
Teraz jak drugie, jakby wiecie, to drugie podbicie i tak mówię, pokaż, pokaż, pokaż. A w ogóle myślałem przede wszystkim, że to jest Danuta Kolak, ale to nie ona.
Tu czuję, że może być też szybki strzał.
Fast?
Bardzo fast.
Poprzez to, no bez przesady, no co my tutaj takiego widzimy? To
Kurwa! Ja pierdolę! Co jest? No nie!
Ale mój zapłon, jak mu się nie zapalił, też był. Ty jak na rybach, branie trzeba zaciąć, kurna.
Ja nie wiem.
Nie znam tego pana.
Karkówkę, mamy boczek, mamy inną karkówkę, kiełbasa grillowa.
Cześć wszystkim!
Ja pierdyle, nie wierzę.
Ale żeby siebie nie kliknąć.
Co to? Ja pierdzielę, ale to było dobre.
Ale czułem pismo nosem, że się Dymsza pojawi.
Tak?
Czułem pismo nosem. Wiedziałem, że to gdzieś tutaj będzie. I na slow-mo tu.
Co to? No fajnie. To były bardzo, ale to ogólnie znane postaci.
Ciekawe to było też doświadczenie w ogóle, bo...
Możesz zrobić takie, wiesz, mniej.
Ale refleks masz, kuźwa.
No tak, tak, no kurwa, no global w CS-ie.
No strzela jak z armaty. Ile to?
Zobaczymy.
Jedna sekunda i on już Trump.
Jedna, dwie.
A ile w ogóle wynik końcowy?
To naprawdę, to...
11-4.
Moi drodzy, to tak jeszcze zaspoileruję, bo to też się na kanale pojawi, ale wiecie, że my lubimy grać w 1 z 10. Dawno nie było.
Ty zwłaszcza.
A ja zwłaszcza, ale...
Jadę.
Jedzie do 1 z 10. Także na pewno na kanale pojawią się też jakieś filmy z tym związane, także jeżeli nie...
A myślicie, że tak można wystąpić? Będzie git?
Zajebiście!
Zajebiście, nie?
Jak ma się przedstawić?
Flet z Dolnośląskiego. Tak powiem.
Nie narób wstydu tam, <laughs> proszę cię, kuźwa! Moi drodzy, jeżeli nie chcecie niczego przegapić, choćby tej serii z 1 z 10, jak będziemy jechać, tam pokazywać różne rzeczy, koniecznie zasubskrybujcie kanał.
Koniecznie.
Koniecznie, trzymajcie kciuki, żeby tutaj ten mózg, kurna, SpongeBoba, kurna, nie zrobił wtopy na tej pierwszej, najłatwiejszej. Na tą najłatwiejszą nawet ja bym przeszedł.
<laughs> Nie, tam trzeba się dobrze odpowiedzieć.
<laughs> Żarty żartami. Trzymam kciuki, Dymitr, już teraz.
Ja też. Będę tak siedział.
Wy też trzymajcie. Dzięki za dzisiaj.
Dziękujemy serdecznie, buziaczki, dobrej nocy, dobrego dnia.
Pa, pa.